Z tej strony Pedro, a w tym materiale pokażę wam wszystkie aplikacje, strony internetowe oraz programy, które ułatwią wam grę w Pet Simulator X. Są w stu procentach darmowe, bez wirusów i nie są uznawane jako cheaty, czyli Big Games je respektuje, dlatego zapraszam was do oglądania tego odcinka, bo dzięki niemu będziecie mogli zarabiać dużo więcej gemów, dużo więcej petów i będziecie ogólnie musieli poświęcać mniej czasu na grę w Pet Simulator X, żeby zdobyć naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre pety. A co do dobrych petów, to mam, widzowie, dzisiaj dla was czterysta cztery Demona Rainbow totalnie za darmo. Jak go wygracie, o tym dowiecie się podczas trwania tego odcinka, dlatego zapraszam was do oglądania całego, ale już na samym starcie możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i powiadomić znajomego, ponieważ bardzo ciekawy jest ten materiał i on nie tylko wam pomoże w Pet Simulator X, ale również w innych grach na Robloxie jak gracie, ale wiadomo, głównie w Pet Simulator X, dlatego zachęcam was do oglądania odcinka i już wam pokazuję wszystkie te strony. Więc zaczynamy, widzowie. Dużo z was pytało mnie: Pedro, jak ty masz taką wyszukiwarkę, dzięki której możesz sobie znaleźć prywatny serwer za darmo? Tak, widzowie, da się mieć, można powiedzieć, prywatny serwer za darmo. Jak widzicie, dzięki tej wyszukiwarce mogę sobie znaleźć serwery, gdzie jest na przykład jedna osoba. Dzięki temu jest mi dużo łatwiej kupić merchant, dużo łatwiej jest mi pofarmić, nawet wtedy, kiedy nie muszę wydawać czterystu robuxów na prywatny serwer. I od tego jest, widzowie, wtyczka BTROBLOX. Żeby dzisiejszy materiał miał, widzowie, sens, no to akurat do wtyczki BTROBLOX będziecie potrzebowali oczywiście Google Chroma, przeglądarki, ale myślę, że każdy to ma albo wie, jak to zainstalować, więc zaczynamy, widzowie. BTROBLOX wpisujecie sobie w Google, wchodzicie tutaj i po prostu dodajecie tutaj sobie dodaj do Chrome i jak już dodacie do Chrome, to ta wtyczka się sama, sama wczyta, nie ma żadnych wirusów ani nic takiego, więc i potem jak już sobie ją pobierzecie, tutaj klikacie dodaj do Chrome, ja mam usuń z Chrome, bo już ją mam, to po prostu na Robloxie klikacie F pięć na klawiaturze i już będziecie mieli w tą wtyczkę. Dzięki temu będziecie też mogli widzieć różnego rodzaju eventy, które są na przykład w Robloxie, co też dużo ułatwia oczywiście rozgrywkę, no ale przede wszystkim będziecie mieli wyszukiwarkę serwerów. Ona jest naprawdę O P i naprawdę wam pomaga, nawet nie muszę wam tłumaczyć, dlaczego ta wtyczka pomaga, prawda? No bo w sumie wam chwilę temu wytłumaczyłem. Drugim programem, który też trzeba pobrać, który... A, ta wtyczka i ten program, o którym teraz będę mówił, naprawdę mega mało ważą i każdemu się zmieszczą na komputerze. To są po prostu wartości znikome, praktycznie zerowe. Jest oczywiście, widzowie, Tiny Task. Tiny Task pozwala nam na tak naprawdę granie A F K. Dzięki Tiny Taskowi możecie otwierać sobie A F K z, y, jajka, możecie serio otwierać dwadzieścia cztery godziny na dobę jajka i nie będzie was wrzucało z serwera, możecie sobie farmić na A F K i Tiny Task jest dozwolony przez Prestona, przez Big Games, bo się pytałem na Discordzie, więc jest dozwolony.
Tiny Task, wpisujecie sobie po prostu Tiny Task w waszego Google i przechodzicie na stronę the tiny task kropka com. A wszystkie linki prawdopodobnie będziecie mieli w opisie. Program prezentuje się następująco, ja z Tiny Taska korzystam już od dłuższego czasu. Tutaj po prostu klikacie download i będzie wam się to pobierało. Installer jest naprawdę, widzowie, bardzo, ale to bardzo banalny. No i tak jak mówiłem, dzięki Tiny Taskowi jesteście w stanie na spokojnie sobie farmić na A F K, otwierać jajka na A F K. Nie musicie siedzieć tyle czasu przed komputerem i patrzeć, jak się te jajka otwierają, tylko po prostu sobie ustawiacie Tiny Taska, że co dziesięć minut wam na przykład skacze postać, ona wam będzie skakała co dziesięć minut i dzięki temu nie będzie was wyrzucało z serwera, czyli macie bardzo dużo czasu, no nie wiem, lekcje, granie, no cokolwiek innego, ale nie musicie się po prostu zajmować Robloxem, więc to była druga aplikacja, która jest naprawdę potrzebna i bez tych dwóch aplikacji ja sobie, widzowie, nie wyobrażam gry w Pet Simulator X, ponieważ Pet Simulator X pomaga na awczeniu, polega na awczeniu, a te dwie aplikacje nam to umożliwiają. Kolejną z nich jest oczywiście, widzowie, Pet Simulator X Wikia. Jak się tutaj dostać? Po prostu widzę, widzę waszego Google, wpisujecie sobie Pet Simulator X Wiki i po prostu was tutaj przeniesie, tak? Będziecie sobie tutaj, możecie sobie wejść i tak tutaj się dostać. I co tutaj mamy? Ja sobie tutaj wszystko, widzowie, sprawdzałem. O więc tak, mamy pety, chesty, totalnie wszystko mamy z każdego Pet Simulatora, nie tylko Xa, ale i jedynki, dwójki. Na przykład nas interesuje Hacker Egg. Nie wiemy, jakie są procenty na przykład w Hacker Eggu, więc po prostu wpisujemy Hacker Egg i nam wyskakują linki. Akurat my klikamy pierwszy z nich i mamy cenę podaną, mamy też cenę Goldena, jakie są procenty i tak dalej. Mamy tak rozpisanego każdego, widzowie, peta, nawet zobaczcie, mamy Traveling Merchant opisany, tak, jak on się respi, jakieś procenty szans i tak dalej, na i ceny w merchancie, no po prostu to jest wszystko, co można znaleźć o Pet Simulator X. Jeżeli macie jakieś pytania, nie wiem, nie wiecie na przykład, co ile się respi Mysterious Merchant, macie tutaj odpowiedziane. Jeżeli, widzowie, nie wiem, no tutaj wszystkie odpowiedzi na temat Pet Simulator X są i tak dalej, więc nie musicie się tym przejmować. No i zobaczcie, nawet macie ceny podane, ile gemów będziecie potrzebowali, żeby po prostu danego peta kupić, więc to jest po raz kolejny mega fajna strona. Oczywiście Pet Simulator X Wikia nie trzeba pobierać, ponieważ jest to taka, no po prostu na przeglądarce to macie, więc nie trzeba, widzowie, tego pobierać. Następną bardzo ważną informacją jest po prostu Discord Big Gamesa, tak? Macie tutaj, ja wam pokażę, widzowie, tutaj jeżeli jesteście właśnie na stronie Pet Simulator X, tutaj macie Discorda, dochodzicie do tego Discorda i w czym pomaga ten Discord? Przede wszystkim ułatwia tradowanie Discorda. Ja używam Big Gamesów Discorda tylko i wyłącznie pod tradowanie. Tutaj są do tego dwa czaty. A, no i jeszcze możecie sprawdzić, czy wasz trade był win, czy był lose, czyli po prostu czy zyskaliście na tym tradzie, czy straciliście na tym tradzie. Bardzo fajna opcja. I macie dwa czaty do tradowania się. Tutaj jest największe zgroma- zgromadzenie osób, które kupują i sprzedają pety, największy targ, największy rynek. Tutaj, jak widzicie, cały czas się pojawiają jakieś oferty. Po prostu najłatwiej jest kupić, najłatwiej jest sprzedać peta i najłatwiej jest po prostu tutaj zarabiać gemy.
I gwarantuję wam, że każdy, ale to każdy korzysta po prostu z tego Discorda, więc to jest kolejna bardzo, ale to bardzo przydatna aplikacja. Okej, widzowie, kolejną aplikacją na przeglądarce, kolejną stroną przeglądarkową są oczywiście, widzowie, różnego rodzaju Twittery na temat Pet Simulator X. Wystarczy, że klikniecie Pet Simulator X Twitter i dostaniecie różnego rodzaju Twittery o Pet Simulator X, nie tylko od Big Gamesa, na przykład tutaj macie newsy o Pet Simulator X i tutaj będziecie mieli wszystkie leaki, wszystkie newsy i tak dalej. Tych Twitterów jest naprawdę bardzo dużo, więc możecie sobie znaleźć każdy coś dla siebie, macie tutaj leaki i tak dalej. Oczywiście też jest oficjalny Twitter Big Gamesa, ale na nim się pojawiają dużo mniej ciekawe rzeczy, dlatego patrzcie sobie na na przykład jakieś newsy albo leaki i tak dalej. Dzięki temu będziecie w stu procentach na bieżąco, jeżeli chodzi o Pet Simulator X, żaden update was nie ominie, no i oczywiście dzięki temu będziecie mogli więcej gemów zarabiać, ponieważ pamiętajcie, jeżeli macie większą przewagę nad innymi graczami, wtedy automatycznie jest wam łatwiej zarabiać gemy, a te wszystkie strony dają wam przewagę i są oczywiście legalne, są za darmo, więc czemu by z nich nie korzystać? Następną bardzo ważną rzeczą jest oczywiście big games kropka i o. Bardzo mało osób korzysta z tego i ja często o tym mówię, ale jest coś takiego, jak wpiszecie sobie big games kropka i o, to po prostu, widzowie, przeniesie was tutaj, czyli klikamy sobie tutaj i pojawia nam się taka strona. Jest to oficjalna strona Big Gamesów, oficjalna strona Pet Simulatora X i teraz na przykład jeżeli tutaj klikniecie Seek Merch, to macie te pluszaki, no i oczywiście tutaj możemy się dowiedzieć, że będą Dragon plusze i Dog plusze, czyli będzie Big Huge Dragon i Huge Dog oraz, widzowie, macie tutaj najbardziej ciekawą rzeczą, oczywiście jeżeli chodzi o Big Games i o jest Developer Blog. Tutaj macie powiadomienie dwie trzy godziny przed update'em, dokładnie co się pojawi na tym update'cie. Jak widzicie, całe update'y są w stu procentach opisywane, co się zmieniło, co zostało dodane, co nie będzie dodane i tak dalej, więc tutaj na big games kropka i o macie naprawdę wszystko mega fajnie wytłumaczone, macie te update'y wszystkie wytłumaczone, co się w nich pojawi, dokładnie wszystko, co się w nich pojawi. Tutaj też, jak widzicie, dwa nowe jajka i tak dalej, więc naprawdę, widzowie, to jest mega opłacalna strona. Ogólnie te wszystkie strony możecie mi napisać w komentarzu, o ilu z tych stronach wiedzieliście, ponieważ jestem pewien, że praktycznie nikt nie wiedział o wszystkich tych stronach. One naprawdę ułatwiają wam grę i naprawdę dzięki temu możecie mieć dużo większą przewagę nad innymi graczami, możecie dużo więcej zdziałać w Pet Simulator X, dużo więcej zarobić, no i po prostu być bogatym, zarabiać techcoiny i tak dalej. W ogóle ciekawostka, jak widzicie, mam trzydzieści trzy T techcoinów, ja oczywiście robię już w tym momencie drugi opening za maksa i tyle mi zostało, jeszcze mi Huge Hacker Cat niestety nie wyleciał, no cóż, szkoda, to by było na tyle. Dobra, widzowie, jak wygrać takiego demona czterysta cztery, bo wam to obiecałem, wersja Rainbow, oczywiście jakiś losowy enchant, jak widzicie, mam ich bardzo dużo. Jak je, widzowie, wygrać? Przede wszystkim musicie zostawić subskrypcję na moim kanale, subik na moim kanale z dzwoneczkiem, to jest rzecz obowiązkowa, którą musicie zrobić. Musicie zostawić łapkę w górę, czyli jest to drugi wymóg i trzecim wymogiem jest w komentarzu napisanie słowa demon oraz wasz nick z Robloxa Będę wtedy wiedział, że oglądaliście odcinek do tego momentu i będę też wtedy wiedział, że chcecie wziąć udział w konkursie na tego demona. A, jeżeli ktoś nie napisze demon, nie wygra, jeżeli ktoś nie napisze Niko z Robloxa, również nie wygra. Losowanie będzie za około trzy dni od wyjścia tego odcinka, dlatego polecam się spieszyć, no i oczywiście przede wszystkim zaprosić waszych znajomych, ponieważ wydaje mi się, że powiedziałem tutaj bardzo dużo rzeczy takich useful, które wam się przydadzą w grze, nie powiedziałem tutaj jakichś głupot i tak dalej, a mam jeszcze, widzowie, dla was dwie bardzo ważne informacje. Pierwszą z nich jest oczywiście standardowo mój serwer Discord, do którego link macie w opisie. Dlaczego na niego warto wejść? Ponieważ tutaj macie darmowe prywatne serwery. Zobaczcie, ile macie prywatnych serwerów do Pet Simulator X. Naprawdę ich jest bardzo, ale to bardzo dużo. Dodatkowo codziennie macie giveawaye na Robuxy, pety, gemy. Zależy, jaki po prostu mamy dzień, co tam rozdajemy, więc giveawaye są. Bardzo duża społeczność, czyli możecie znaleźć super graczy do CoinMulta na przykład na serwerze, najszybszy kontakt ze mną. Dodatkowo też macie czaty, gdzie możecie sprzedawać, kupować pety i tak dalej. Macie liki w Pet Simulator X, jajko początkującego, gdzie każdemu po prostu rozdajemy za darmo jajka, ceny w Pet Simulator X, jakichś ekskluzywów, ile dane ekskluzywy kosztują. No i wiele więcej, a przede wszystkim konto Discord jest w stu procentach darmowe, więc zachęcam każdego do wbicia. Link będziecie mieli, widzowie, w opisie. Jest jeszcze jedna bardzo, ale to bardzo ważna sprawa, mianowicie moja grupa na Robloxie, Robaki Pedra, link do niej również macie w opisie. Co się tutaj znajduje? Bardzo dużo ciekawych rzeczy, ale zachęcam każdego do wbicia, po prostu będziecie częścią naszej społeczności, a jeżeli ktoś chce wesprzeć moich, tak napra- w moich działaniach, w moich openingach i tak dalej, to zachęcam do kupowania koszuleczek, też są na grupie, możecie sobie kupić. No i chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić osoby ostatnie, które zakupiły koszuleczki, a jeżeli wy chcecie się tutaj znaleźć, no to oczywiście wiecie, co robić. To były wszystkie strony, wszystkie aplikacje, które ja znam w Pet Simulator X, które ułatwiają grę, które są legalne. Nie mówimy tutaj o żadnych cheatach, ani nic takiego. Niektóre z nich trzeba pobrać, ale gwarantuję wam, że nie mają wirusów, są legitne i po prostu przede wszystkim są legalne, ponieważ pytałem się z supportu Big Gamesa, czy te wszystkie aplikacje są legalne. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że już zostawiliście suba, łapę w górę i zaprosiliście znajomego. Trzymajcie się, do następnego razu, siemano!